Elo, cześć, witajcie, witajcie w kolejnym odcinku Speed Simulator. Co tam jest? A tam są inne. Dopiero co nagrałem, ale potrzebuję więcej odcinków. Jak ja teraz skaczę. Widzicie sami. Ale i tak wolno chodzę. Bo skakać to zobaczcie. O, a skacze to też mało. One mi nic nie dają. Zawiodłem się na was. Najwięcej to są chyba za 5. To kupimy sobie jednego. I ten. Ej, co jest? Mam. Ten za 3 k. A, bo ja muszę rebirthy zrobić. A gdzie coś są? O, rebirth. A teraz mogę? Nie wiem. Kolejny rebirth jest za 2 k. Wow, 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 ale wolno biegam. Nie, tylko dwa odcinki z tego nagram, nie chce mi się więcej. Jak minuta 13, nie właś mi, ja kręcę odcinek. O, to jest podobne do tego, dobra. Biegam wolniej niż najwolniejszy człowiek na świecie. Co, tak lubisz takie kotki? Wow, to można magnes mieć za darmo. Wystarczy, no ale nie mogę. Jakie mam mieć ten magnes? Dobra. O, tam jest Łucji. Ona ma też autoklikera. Elo, Łucja, elo. Nie zabieraj mi wszystkiego, nie zabieraj mi wszystkiego. Łucja, Łucja, mała. Ale ja teraz... Ej, teraz to ja tak mogę, osoba. O, ale teraz ja mogę. Ciekawe, na ile jest ten autokliker. Tak to ja mogę cały dzień. Ej, halo! Nie działa mi. 49 kosztuje kolejny autokliker.
Dobra, ja pobiegnę sobie teraz do Łucji. I teraz Łucja co? Znowu dwa odcinki. Chyba coś z mózgiem mu się stało. Dobra, trochę muszę nabić. Rebirfa nie muszę zrobić. Nie wiem, czy mam zrobić tego rebirfa. Mów dalej. Dobra, ja kupuję to za 3. Tak, co wypadnie? Please, please, please. Świnka. Świnka jest najgorsza, zgadłem? 28. A tam, a tam. Wezmę świnkę. Dobra, mam świnkę, a ona ma żółte coś. Ej, co to jest te żółte? Nie wiem, że to. A te co mają jajca? O, te żółte, ja mam już takie. Zoba, zoba, jakie ja mam. I jaja. A ile mogę mieć tych jaj? Bo ja sobie kupował. 3 na 3. 15, dobra. 4 minuty to za mało, ale ja takie kręcę. Przynajmniej. Takie, ale też dużo rosło. 4 minuty? Ja 5 minutek, jak będą tu dużo subów, będziecie mi dawać te pieniądze, będziecie mi dawać robuxy, to będę na pewno dłuższy robił. Na pewno, na bank. Nie na pewno, ale szkoda, że on jest za pieniądze. Po pierwszy jest za darmo. Później już jest za prawdziwy hajs. Co ja tak mało zarabię, że musi co chwilę. Tak i pan, tak. Trochę to jest oszukiwanie takie coś i robienie. Ale, nie mam. Ale tak ja mogę. <laughs> O i teraz ja sobie rebirfa zrobię. Robię sobie rebirfa. Pomocy, zrobiłem rebirfa. Biegam tak szalony. Zrobiłem rebirfa. Poczekaj. Dobra, dobra.
Za krokiem krok. Dobra, nie wiem, kiedy ja skończę. Dobra, kończymy odcinek za chwilę, nie teraz. <laughs> Ukradnę jej, ukradłem ci, haha. To ty mi ukradnij. A ty nie umiesz ukradnąć, dobra. Więc bye bye, koniec odcinka.